Ej, jest takie powiedzenie, które wszyscy dobrze znamy. Skończyło się babci sranie. Jak dobrze wiemy, ono oznacza to, że żarty się skończyły. Koniec dobrej zabawy. Czas ponieść konsekwencje swoich czynów. No i tak sobie myślę, jak ważna jest to wyrównująca siła we wszechświecie. I czy za każdym razem jest tak, że jak gdzieś jakaś babcia kończy sranie, jednocześnie uwalniana jest ta energia, która temu, komu trzeba, albo temu, komu babcia uzna, że trzeba, kończy wesołe, beztroskie czasy. No i dalej, czy gdybyśmy, no może nie zlikwidowali wszystkie babcie z powierzchni ziemi, bo to jest lekko szalona koncepcja, ale z użyciem jakiegoś medycznego zabiegu powstrzymali wszystkie babcie na świecie przed naturalną, fizjologiczną defekacją, to czy byłoby lepiej, czy gorzej?